Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest rozwiązywanie równań różniczkowych liniowych pierwszego rzędu metodą Eulera. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania i ewentualnie tablice ze wzorami na całki i pochodne. Moi drodzy, rozpoczynamy bardzo ciekawy temat. Rozwiązywanie równań różniczkowych liniowych pierwszego rzędu. I będziemy stosować tu jedną z wielu metod, którą można te równania rozwiązać. Metodę Eulera, czy też metodę tak zwanego czynnika całkującego. Czasami nazywa się też tę metodę metodą mnożenia. Zależy w jakiej literaturze, w jakim źródle, czy starszym, czy nowszym, można ją różnie spotkać. I teraz co z tym zrobić, o co chodzi? Wyjdźmy od tego, czym jest równanie różniczkowe liniowe pierwszego rzędu. Przede wszystkim ma y'. Zawsze starajcie się, to jest to, o czym mówiłam w filmiku o rozpoznawaniu równań różniczkowych, starajcie się, żeby przy y' nic nie stało, to znaczy nic, czyli 1, bo wtedy łatwiej jest rozpoznać typ równania. Potem mamy y i coś z y, ale nie y, typu y' czy y kwadrat, tylko y razy na przykład stałą albo razy coś z x. Gdyby tu był y kwadrat, to by było już innego typu równanie. I tu po prawej stronie lub też po lewej, bo to można tę funkcję przenieść, musi być coś z x, stała albo 0. I wtedy mówimy o tym, że jest to równanie różniczkowe liniowe. Jeżeli to jest równe 0, to jest jednorodne, jeżeli jest różne od 0, to jest niejednorodne. I o co chodzi w tej metodzie Eulera? Generalnie chodzi o to, żeby obie strony równania pomnożyć przez pewną funkcję. Ta funkcja to nazywamy ją mi, podobnie jak w równaniach różniczkowych zupełnych. I to jest e, funkcja, którą można łatwo wyprowadzić sobie wzór na to. I chodzi o to, że mamy e do całki i całkujemy sobie tę funkcję łącznie ze znakiem p od x dx i oczywiście to jest całka nieoznaczona, ponieważ nie mamy tu warunków początkowych. Gdybyśmy mieli warunki początkowe, jest lekko zmodyfikowane, ale nie będziemy w tym filmiku tego pokazywać. Robimy to dla przypadku ogólnego. Potem dosyć łatwo można sobie zrobić dla warunków początkowych. I tu potem w tej całce pomijamy c, które jest w całce nieoznaczonej, ono po prostu jest nam jako kolejna stała niepotrzebne. I o co chodzi? To jest czynnik całkujący, tak jak wspomniałam. I możliwe, że słyszeliście już o czynniku całkującym w przypadku właśnie równań różniczkowych zupełnych. Idea jest podobna, ale proszę, żebyście nie korzystali z tego samego i tu, i tu, bo to czasami się troszeczkę różni. Ta jakby dojście do tego jest troszeczkę inne. I teraz generalnie trzeba na przykładzie zobaczyć, jak to działa, ponieważ w teorii to jest dosyć za dużo komplikowania. Zrobimy sobie trzy przykłady.
Pierwszy przykład wygląda następująco. To jest y' plus xy równa się 0. Rzut oka, czy to jest na pewno równanie różniczkowe liniowe? Na pewno jest pierwszego rzędu, bo jest y'. Potem mamy plus, może być też minus. Mamy y, ważna sprawa, i coś z x, czyli jest p od x. A tu po prawej może być 0 albo coś z x, albo stała. Czyli jest to równanie różniczkowe liniowe, jakie? Jednorodne. Czyli to możemy od razu zapisać, żeby od razu też troszeczkę pouczyć się teorii, ponieważ potem będziemy umieli sobie z tą teorią poradzić. I teraz co dalej? Teraz muszę policzyć mój czynnik całkujący, czyli tu gdzieś z boku piszę sobie mi i mamy e do całki. Nasze p od x to jest to, czyli tu u nas to jest x plus x, no ale piszę po prostu x, czyli mamy x dx i sobie całkuję, czyli to jest po prostu e do 1 drugiej x kwadrat. Pomijamy c, tak jak wspominałem wcześniej. I teraz, moi drodzy, obie strony równania, które sobie jeszcze raz przypiszę, po prostu mnożymy przez ten czynnik całkujący. I co się dzieje? Co my tak naprawdę dostajemy? To jest bardzo ciekawe, dlatego potem będziecie wiedzieć, skąd ta metoda nazywa się metodą mnożenia. Po lewej stronie, bo oczywiście po prawej będzie nadal 0, bo 0 razy cokolwiek jest 0. Po lewej dostajemy tak, e do potęgi naszej 1 druga x kwadrat razy y prim. Oczywiście można to zamienić kolejność, bo tu jest mnożenie, jest przemienne. No i tu będzie, moi drodzy, taka dosyć skomplikowana funkcja i ktoś powie, ale to mi nic nie ułatwiło. Na pierwszy rzut oka nic nie ułatwiło, ale teraz jest jedna rzecz, którą jak teraz sobie zapamiętacie, to będziecie widzieć cały czas. My chcemy to zwinąć do czego? Do pochodnej iloczynu. Czyli jeżeli pamiętacie, jaka była pochodna iloczynu, czyli było f razy g prim. Na początek mieliśmy f prim, potem było g, potem było f, a potem było g prim. Jeżeli przyjrzymy się naszemu równaniu teraz i przypuścimy na przykład, że to jest nasze f prim, to znaczy, że to jest, moi drodzy, g prim. Czyli zwiniemy to teraz z prawej do lewej i nasze f to będzie y, a nasze g to po prostu będzie e do 1 druga x kwadrat i to możemy zapisać w taki sposób. I teraz co się dzieje dalej? Jeżeli chcecie, możecie sprawdzić. Bardzo to serdecznie polecam, żeby sobie to teraz rozpisać z tego wzoru i uważajcie, tu jest pochodna złożona. I dalej przyrównuję to do zera. I teraz chcę się pozbyć prima. Jak się pozbywam prima? No przecież muszę scałkować, czyli obustronnie całkuję, że tak powiem, bo mam po dx, ponieważ tu mam y od x. I teraz, moi drodzy, tu mi znika ogólnie pochodna, przepraszam. Natomiast po prawej stronie całka zera to nie jest tylko 0, to jest 0 plus c. Czyli tu zostaje mi stała. Zapiszę to tutaj, że całka zera dx to jest 0 plus c.
I żebyśmy o tym pamiętali, bo oczywiście, że całka zera to jest 0, ale musimy uwzględnić tutaj już tę stałą. I teraz dzielimy lub mnożymy przez e do minus 1 drugiej x kwadrat, jak chcecie, i dostajemy rozwiązanie, że mamy to e do minus 1 druga x kwadrat razy c i oczywiście c możemy zapisać tutaj po stronie, znaczy na początku przed c, przed e. Dlatego możecie sobie tutaj, mnożenie jest przemienne. I to jest nasze rozwiązanie ogólne. Rozwiązanie ogólne, ponieważ my nie mamy warunków początkowych, więc nie musimy teraz podstawiać i szukać wartości c szczególnej. I jeżeli faktycznie sobie podstawicie to tutaj, zrobicie pochodną, wyjdzie Wam, że to jest równe 0. No i teraz jeszcze zrobimy sobie, żebyście poćwiczyli dwa przykłady. Przykład drugi na tablicy. Sprawdzamy, moi drodzy, czy jest to równanie liniowe. Jest jak najbardziej. Mamy y', czyli jest ok, pierwszego rzędu. Tutaj mamy y, coś z x, zgadza się, i po prawej stronie jest 0. I teraz czasami w niektórych podręcznikach, jakbyście sobie przeglądali lub w skryptach, ta metoda tak mocno nawiązuje do tej metody, do tej reguły mnożenia, czyli pochodnej iloczynu, że autorzy próbują zmusić czytelnika i to dobrze w sumie, żeby zgadywał, przez co pomnożyć, czyli odgadnąć czynnik całkujący tak, żeby wyszedł tutaj, wyszło to rozwinięcie pochodnej mnożenia. Jeżeli chcecie, możecie się pobawić z tym, jeżeli nie, to po prostu możecie sobie zapamiętać tutaj ten czynnik całkujący. No dobrze, to my teraz spróbujemy policzyć kolejny czynnik całkujący, czyli mamy tak, mi równa się e i naszym p od x jest całe to wszystko, że tak się wyrażę, łącznie ze znakiem, czyli będzie e do całki z minus 2x przez 1 plus x kwadrat dx. No i tu ta całka czasami to jest trochę zabawa. Jeżeli macie problem z całkami, bardzo serdecznie zachęcam, żebyście sobie je utrwalili, chociażby możecie skorzystać z kursu, który jest na naszym kanale. My sobie wyłączymy najpierw znak, bo jest ważne, żeby tutaj nam się nie plątał. I pamiętamy takie bardzo ciekawe, taką ciekawą własność, że jeżeli w liczniku jest pochodna mianownika, to to jest po prostu, ta całka to jest logarytm z mianownika i to wykorzystamy, czyli to będzie e do minus logarytm 1 plus x kwadrat. Oczywiście to c pomijamy i teraz tak, ten minus nam przeszkadza, więc minus możemy dać jako potęgę argumentu i ostatecznie wynikiem to będzie 1 przez 1 plus x kwadrat. Mogę wartość bezwzględną pominąć, bo 1 plus x kwadrat jest zawsze dodatnia. Czyli mamy coś takiego, to jest nasz czynnik całkujący, czyli mogę obustronnie pomnożyć teraz moje równanie przez ten czynnik. I co się okazuje?
Co ja w ogóle dostanę? Czyli mam tak, 1 przez 1 plus x kwadrat razy y' minus, i tu nie będzie ładnie, ale jakoś trzeba sobie tutaj wymnożyć, będzie 2x dzielone przez 1 plus x kwadrat do kwadratu razy y, no i to się równa 0. I teraz, moi drodzy, no nie, tak jak mówię, poszerzyło nam się, ale w dalszym ciągu jesteśmy w stanie dosyć szybko zgadnąć, jakie funkcje tutaj mamy przemnożone. Na pewno będzie zawsze y, a tą drugą funkcją musi być to, co jest przy nim, czyli tak naprawdę czynnik całkujący, czyli mamy 1 przez 1 plus x kwadrat. I to będzie tutaj prim równa się 0. Jeżeli nie wierzycie, policzcie sobie szybciutko pochodną z tego i zobaczycie, że to jest dokładnie to, nawet znak się będzie zgadzał. I teraz tak, znowu całkujemy obustronnie po dx i dostajemy, że y razy 1 przez 1 plus x kwadrat równa się c, czyli jakiejś stałej. I stąd dostaję rozwiązanie ogólne, że to jest c razy 1 plus x kwadrat. No dobra, przyznajemy, wygląda to dosyć sympatycznie w przypadku równania jednorodnego, a co będzie, jak będzie równanie niejednorodne? I na tablicy mamy przykład równania niejednorodnego. Jak najbardziej jest liniowe. Tak, mamy tutaj y', z jedynka jest z przodu. Tu mamy coś z x, czyli 1 przez x razy y, czyli zgadza się. I po prawej mamy tylko coś z x. Oczywiście 3x jest jak najbardziej czymś z x, funkcja liniowa, czyli jest to równanie liniowe pierwszego rzędu i niejednorodne. Czyli co robimy? Jak najbardziej idziemy tak, jak robiliśmy wcześniej, czyli obliczamy sobie czynnik całkujący, czyli mamy całkę e do całki, tutaj mamy nasze p od x, czyli 1 przez x dx. I teraz mamy tak, e, całka z 1 przez x dx to jest logarytm. No i tu jest mały problem, bo trzeba by założyć jakąś logiczną dziedzinę, ale powiedzmy, że zakładamy, że tutaj wszystko działa tak jak ma, czyli x muszą spełniać po prostu odpowiednie założenia. Zostawię tylko z x bez wartości bezwzględnej, żeby potem ona się za nami nie ciągnęła. I teraz tak, przemnażam obustronnie przez x i co się dzieje? Mam tutaj x razy y', tu mi się x skasuje i będzie po prostu, napiszę tą jedynkę razy y, a po prawej stronie już nie ma zera, tylko jest 3x kwadrat. No i generalnie zobaczcie, że to 0 było fajne, ale to 3x kwadrat też nas jakoś nie martwi, bo my się zajmujemy w dalszym ciągu lewą stroną. Po prawej niech się dzieje co chce, nie ma znaczenia, będziemy się tym zajmować później. No i teraz zaczynamy zwijać, czyli odgadujemy, czym jest f, czym jest g. Na pewno będzie y, no a jeżeli y jest f, to naszym g musi być x, czyli tą drugą funkcją. Zostawiamy dalej prawą stronę tak jak jest.
I teraz, moi drodzy, całkujemy obustronnie po dx. I co się dzieje? Znika nam prim, a po prawej stronie mamy całkę. I to jest ważna sprawa, że po prostu tyle się zmienia, czyli tak naprawdę niewiele. Kiedy macie tutaj coś różnego od zera, to po prostu to całkujecie. I to będzie wówczas, całka z tego to będzie x do trzeciej plus c. C też trzeba zapisać tutaj, dosyć ważna sprawa. I dzielimy obustronnie przez x, bo chcemy wyliczyć, ile jest y równa się. No i zostaje nam x kwadrat plus c przez x. Oczywiście przy odpowiednich założeniach, żeby to miało wszystko sens. I to jest, moi drodzy, metoda Eulera, metoda czynnika całkującego, metoda mnożenia, różnie nazywana, ale polecam bardzo serdecznie mieć ją gdzieś w rękawie, bo jak widzicie, jest bardzo interesująca, troszeczkę z innej perspektywy pokazuje całe te równania różniczkowe. No bo to przecież musicie i tak odgadnąć tą funkcję i tak naprawdę co spełnia to, co sobie tutaj autor zapisał. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do kontaktu mailowego. Będziemy jeszcze robić inne metody rozwiązywania równań różniczkowych liniowych, oczywiście z uzmieniania stałej, przewidywania i nie tylko. Dlatego zachęcam do oglądania. Zachęcam do wsparcia kanału bardzo serdecznie w formie takiej, która jest tu napisana, lub też możecie postawić nam kawę, herbatę lub ciacho. I cóż, zachęcam do subskrypcji, do polubienia filmu i słyszymy się w następnym.